No cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku podcastu, który będzie troszeczkę inny niż trzy poprzednie, które się tutaj pojawiły, dlatego że chcę właśnie takie trochę cięższe tematy, trochę takie bardziej rozkminkowe treści przeplatać takimi lżejszymi, bardziej codziennymi, więc pomyślałam sobie, że przyjdę do Was dzisiaj z taką bardzo luźną treścią i opowiem Wam trochę o tym, co w ostatnich dwóch miesiącach było dla mnie fajne, ciekawe, może trochę odkrywcze. I będą to rzeczy z bardzo, bardzo różnych kategorii, bo mam Wam do polecenia zarówno serial, ale też nawyki, czy na przykład rzeczy, które mm, pozwoliły mi się nieco wyłamać z mojej rutyny, więc mam nadzieję, że taki odcinek też Wam się spodoba. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do tematu tego odcinka. Wspominałam Wam już tutaj w tym podcaście, że dla mnie styczeń i luty to były miesiące takiego totalnego spadku energii i nastroju, więc zamiast tej ekscytacji w nowym roku próbowałam jakoś ten czas przetrwać i szukać sobie dużo komfortu. I mówiąc tutaj o komforcie, nie mam na myśli też tego, że mm, zamawiałam jakieś syfiaste jedzenie, fast foody, że zarywałam noce na serialach, czy nie wiem, całymi dniami scrollowałam na przykład telefon. I myślę sobie, że jestem już w takim wieku i też dojrzałam do takiego momentu w życiu, że zaczęłam rozumieć, że te typowo komfortowe rzeczy, które kiedyś wydawały mi się właśnie takim odpoczynkiem i komfortem, takiego prawdziwego komfortu i odpoczynku mi nie zapewniają długoterminowo. One tak naprawdę dają mi takie złudne, chwilowe poczucie ulgi, ale to mm, uczucie bardzo szybko mija. Więc styczeń i luty to były dla mnie takie miesiące trochę odkrywania tego, co naprawdę przynosi u mnie dobre efekty. I pierwszą rzeczą były ciepłe posiłki, które sobie gotowałam w domu. I stawiałam na bardzo mnóstwo zup, na jakieś warzywne gulasze, curry i tak dalej. Może dla kogoś to nie będzie odkrycie, ale powiem Wam, że do tej pory, gdy ja na przykład miałam jakiś gorszy moment w życiu, to y, oczywiście w pierwszej kolejności zawalałam zdrowe posiłki na rzecz właśnie jakichś gotowców czy zamawiania. I od razu powiem Wam, że ja wcale nie uważam, że takie gotowce czy zamawianie jest złe, ale no teraz już w tym wieku uważam, że to powinno stanowić jakiś mały procent, zwłaszcza właśnie gdy czujemy się gorzej i fizycznie, i psychicznie, dlatego że jedzenie jednak ma za zadanie dostarczyć naszemu ciału energii i to jest jego główna funkcja, więc jeżeli jemy byle co i nie zwracamy na to uwagi, no to ten organizm nie ma skąd czerpać tej energii i się regenerować. I w ogóle mam takie wrażenie, że po przekroczeniu tej magicznej granicy trzydziestu lat, mm, nagle coś w naszej głowie się przestawia i <laughs> jakaś życiowa mądrość na nas spływa, mm, bo wszystko to, co do tej pory w teorii ja wiedziałam, nagle do mnie zaczęło docierać jakby na zupełnie innym poziomie i zaczynałam to w końcu rozumieć i to przyswajać. Właściwie cały ten okres taki jesienno-zimowy to dla mnie w tym roku były właśnie ciepłe posiłki. I jeśli miałam na przykład w tym czasie jakąś ochotę na coś zimnego, nie wiem, jakąś sałatkę albo jakiś jogurt z owocami, to mimo wszystko starałam się bardzo, żeby chociaż śniadanie było ciepłe i takie rozgrzewające, bo zauważyłam, że kiedy na pierwszy posiłek jem właśnie coś ciepłego, mm, to mój organizm dużo lepiej funkcjonuje, ja się czuję też dużo lepiej, więc y, mówcie co chcecie, może to jest starość, <laughs> ale ja w tym roku naprawdę odkryłam moc ciepłego jedzenia i to naprawdę przyniosło mi bardzo dużo takiego komfortu długoterminowo. W ogóle to jest też bardzo ciekawe, dlatego że właśnie będąc jakiś czas temu na takim jogowym kampie, miałyśmy warsztaty właśnie z medycyny chińskiej i tam dużo, em, dużo było właśnie na temat ciepłego jedzenia, zwłaszcza o poranku. Kiedy my budzimy się właśnie rano po nocy, to nasz organizm jest rozgrzany. I kiedy my w tym momencie dajemy mu coś zimnego, no to dla naszego organizmu jest to lekki szok. I ja naprawdę zaczęłam zauważać tą różnicę, że z samego rana bardzo lubię właśnie ciepłą wodę, e, ciepły posiłek, więc wszelkiego rodzaju właśnie owsianki na ciepło, jakąś jajecznicę z pieczonymi warzywami. Zdarzyło mi się nawet parę razy zjeść na śniadanie zupę, co dla mnie kiedyś było absolutnie nie do przejścia. Natomiast teraz jest to dla mnie już na tyle normalna rzecz, że właśnie z samego rana ten ciepły posiłek to jest u mnie już poniekąd standard. Druga rzecz, którą odkryłam, e, już w sumie w zeszłym roku, to wypożyczanie książek z biblioteki. I wierzcie lub nie, ale ja zatrzymałam się w tym temacie chyba trochę w przeszłości, e, w której wypożyczało się lektury szkolne albo jakieś młodzieżowe powieści, na przykład podczas wakacji u babci. Ja przynajmniej mam takie, e, wspomnienia właśnie z biblioteką. I okazuje się, że asortyment bibliotek jest w tym momencie tak szeroki, że można w nich znaleźć książki, które w księgarniach są na przykład opisywane jako nowości. I kiedy zaczęłam swoją przygodę z czytaniem tak na poważnie, y, to okazało się, że czytam tych książek naprawdę dużo i kupowanie ich po to, żeby przeczytać je tylko raz, a później odłożyć je na półkę albo sprzedać dalej, no wydawało mi się czymś takim trochę bezsensownym. Więc w zeszłym roku do granic możliwości właśnie wykorzystywałam swój pakiet na Legimi, ale niektóre książki nie były tam dostępne. No i tutaj właśnie na ratunek przyszła mi biblioteka. I jeszcze rok temu powiedziałabym Wam, że dla mnie książki cyfrowe to jest najlepsza forma czytania, a teraz właśnie mocno odchylam się w stronę papieru I ma to chyba związek też z tym, że elektronika mimo wszystko cały czas nam towarzyszy, mm, bo czy to jest właśnie czytnik, czy komputer, na którym pracujemy, czy jest to telefon, z którego właściwie ciągle korzystamy. Czułam po prostu takie lekkie zmęczenie patrzeniem ciągle w ekran. Brakowało mi tego dotyku papieru pod palcami i zapachu książki. To są takie rzeczy, których nie da się odwzorować na czytniku, po który oczywiście nadal sięgam, bo on jest bardzo wygodny, przenośny i można go zabrać ze sobą wszędzie, ale jednak coraz częściej ciągnie mnie właśnie do tych książek fizycznych i uwielbiam tą taką, e, możliwość pójścia sobie do biblioteki, poszperania po regałach. Ja się wtedy czuję dosłownie jak mała dziewczynka, która buszowała w bibliotece w poszukiwaniu Ani z Zielonego Wzgórza. No i to jest jedna z takich rzeczy, która totalnie przywraca moje dziecięce wspomnienia, więc biblioteki to jest coś, co ogromnie Wam polecam, zwłaszcza jeśli czytacie dużo albo właśnie lubicie czytać w papierze. Może nie zawsze trzeba kupować tą książkę papierową w księgarni, mm, tylko może właśnie warto wybrać się też do biblioteki i sprawdzić ich asortyment, bo można dzięki temu też naprawdę dużo zaoszczędzić. A ja mam takie właśnie przemyślenie, że przy okazji rozbudzam w sobie też to swoje wewnętrzne dziecko, e, które właśnie ma, e, takie wspomnienia z tą biblioteką w wakacje u babci. Bardzo dobrze mi się to teraz kojarzy i za każdym razem właśnie, kiedy z tej biblioteki korzystam, to tymi wspomnieniami do tego dzieciństwa wracam. Trzecia rzecz będzie czymś, co w ostatnich tygodniach zaskoczyło nawet mnie. Tego o mnie na pewno nie wiecie, ale jeśli chodzi o taki intuicyjny ruch, taniec, poruszanie swoim ciałem, e, to ja osobiście czuję się jak największa kłoda na świecie. Mam wrażenie, że moje ciało w takich sytuacjach się nagle spina i lekkość po prostu ulatuje <laughs> z pierwszym ruchem. Mm, ale ostatnio odpaliłam sobie ponownie Chirurgów. Y, W jednym z odcinków, e, Christina właśnie tłumaczy swojej przyjaciółce Meredith, że jej sposobem na negatywne emocje i stres jest tak zwane dance it out, czyli metoda wytańcz to w takim dosłownym tłumaczeniu. I nagle jak sobie obejrzałam tą scenę właśnie w Chirurgach, to sobie uświadomiłam, że to jest dokładnie to, co robimy praktycznie na każdych zajęciach jogi, e, pod jej koniec, czyli właśnie takie wytrzęsienie, wyskakanie i wyrzucenie z siebie ruchem tego, mm, co gdzieś nas blokuje, e, odpuszczenie sobie. E, Kiedy myślimy o negatywnych emocjach, to mm, na przykład mi pierwsze słowo, które od razu się tutaj pojawia, to jest napięcie. I nawet w świecie zwierząt jest to zachowanie bardzo naturalne, które właśnie ma zresetować system nerwowy po jakimś stresującym wydarzeniu.
Mm, więc co jest przeciwieństwem napięcia? No właśnie ruch. I tyle się mówi o tym, że gdy czujemy się gorzej, no to aktywność fizyczna jest jedną z tych rzeczy, które najbardziej mogą nam pomóc. Natomiast właśnie ja teraz w tym punkcie mówię t-, o takim stricte wytańczeniu, wyskakaniu i wytrzęsieniu emocji. Mm, To jest dla mnie absolutnie odkrywcze, bo to naprawdę działa. Ja miałam tendencję często do siedzenia w tych swoich negatywnych emocjach, mm, rozpisywania się w dzienniku, rozmawiania o tym na terapii i jakby to wszystko nadal jest okej, ale w końcu dotarłam też do takiego punktu, w którym odkryłam, że nie do końca te wszystkie rzeczy pozwalały mi te negatywne emocje puścić. One cały czas gdzieś tam w środku były, cały czas były gdzieś tam skumulowane w moim ciele i mimo, że o nich mówiłam, mimo, że wyrażałam je słowami, to one nadal nie były w stanie przeze mnie przepłynąć. I właśnie w styczniu i w lutym robiłam to naprawdę często. E, bywało, że nawet kilka razy dziennie sobie odpalałam jakieś dwie ulubione piosenki, mm, i skakałam, tańczyłam do momentu, aż zrobiło mi się lepiej. E, i pozwalałam sobie, żeby te wszystkie emocje sobie płynęły, żeby to wszystko puściło i nie mam zielonego pojęcia, jak to działa, natomiast to naprawdę działa. E, I moje odkrycie, okazuje się, że im częściej właśnie tym ruchem puszczam te emocje, odblokowuję się, em, właśnie staram się połączyć z tym swoim ciałem poprzez taki intuicyjny ruch, taniec, skakanie, tym krócej te emocje we mnie zostają. Więc naprawdę polecam Wam spróbować tego sposobu, puścić sobie swoją ulubioną piosenkę, czy to z samego rana, żeby dobrze zacząć dzień, czy nawet jak macie jakiś gorszy moment w ciągu dnia i wytańczyć to wszystko, co potrzebujecie z siebie zrzucić. I ja nie mówię, że to jest jakiś magiczny sposób na wszelkiego rodzaju mm, na przykład pogorszenie nastroju, ale na mnie naprawdę działa jak złoto i praktykuję to teraz codziennie, każdego dnia. Staram się wpleść chociaż te pięć minut ruchu, takiego właśnie, e, intuicyjnego. Nawet jeżeli miałaby to być jedna piosenka z samego rana, to jest to naprawdę ogromna różnica, która wpływa na mój nastrój niesamowicie dobrze. Czwarta rzecz, która była moim odkryciem początku tego roku, mm, to jest trening personalny. I gdyby ktoś mi powiedział, że ja polubię siłownię i trening z ciężarem właśnie na siłowni, to popukałabym się w głowę, bo dla mnie siłownia to było jedyne, jedynie miejsce takie na dojechanie się wszelkimi kardio ćwiczeniami, czyli wiecie, jakiś orbitrek, schody, bieżnia, ale ta strefa z ciężarem, e, no ona była zawsze dla mnie taka onieśmielająca i ja wiedziałam, że ja tam nigdy nie dotrę. I tutaj znowu wchodzimy w tematy <laughs> potrzydziestkowe, Mm, oczywiście się trochę śmieję, ale no w moim przypadku jest to jakby bardzo prawdziwe i <laughs> bardzo adekwatne, e, dlatego że niestety z wiekiem, e, ale też ze względu na swoją właśnie pracę siedzącą, zaczęły mi wysiadać plecy. I mimo robienia jogi, wzmacniania ciała jakimś takim treningiem na macie w domu, no to nie byłam w stanie wzmocnić niektórych mięśni na tyle, żeby te plecy odciążyć. I co miesiąc miałam taką standardową wizytę właśnie na masaż leczniczy, <laughs> żeby jakoś sobie ulżyć, e, ale w końcu jedna z tych pań, do której chodziłam właśnie na ten masaż, powiedziała, że no dopóki ja nie wzmocnię sobie tych mięśni pośladkowych, no to niewiele się poprawi, bo niestety pośladek mam słaby i to, co najbardziej obrywa w tej sytuacji, no to są plecy. No i w tym momencie zaczęła się moja przygoda z siłownią i bardzo zależało mi też na oddaniu się w ręce kogoś, kto po prostu zrozumie mój problem i pomoże mi dokładnie w tym, czego potrzebuję. I bardzo bałam się pójścia na tą siłownię sama, dlatego że wiedziałam, że ja tej techniki nie potrafię. Bałam się, że będę podnosiła zbyt lekki ciężar lub trochę zbyt duży i bardzo ciężko było mi się przemóc. Więc, y, w grudniu zapisałam się na taką konsultację do dziewczyny, którą całkowicie przypadkowo znalazłam gdzieś tam na Booksy. No i spotkałyśmy się na taki trening testowy i powiem Wam, że to mi się tak bardzo spodobało i kliknęło między nami na tyle dobrze, że aktualnie na te treningi chodzę już drugi miesiąc i jestem absolutnie zachwycona. Ostatnio miałam dwutygodniową przerwę i właśnie wczoraj byłam na treningu siłowym i mówiłam swojej trenerce, że tak strasznie się stęskniłam za tym treningiem siłowym. Przez ten tydzień, e, przerwy było jeszcze okej, ale po kolejnym tygodniu znowu budziłam się z bólem pleców, więc w momencie, w którym ja ten trening robię regularnie i naprawdę wzmacniam te mięśnie, mm, ja oczywiście jestem na początku swojej drogi, więc wiecie, te mięśnie jeszcze mam dość, dość słabe, natomiast właśnie po takim regularnym treningu ja się budzę, co najważniejsze, bez bólu pleców i tak naprawdę ja z treningu na trening czuję, że to moje ciało naprawdę się wzmacnia, że mogę podnieść coraz więcej, że jestem silniejsza i przy tym nadal czuję, że nie robię sobie krzywdy, no bo jestem pod kontrolą osoby, która się na tym zna. Niestety z domowymi treningami u mnie było bardzo różnie, bo mm, ja nie, przy niektórych ćwiczeniach, y, nie potrafiłam utrzymać tej techniki, nie wiedziałam, co zrobić, żeby te plecy odciążyć. I przy niektórych ćwiczeniach naprawdę plecy bolały mnie bardzo i nie potrafiłam powiedzieć, co robię źle, bo wydawało mi się, że wszystko jest tak, jak to oglądam na YouTubie czy na tych wszystkich filmikach instruktażowych. I tak naprawdę ten trening personalny pokazał mi, że wystarczy delikatnie zmodyfikować ruch, żeby wszystko było okej i żebym nie miała takich właśnie problemów, mm, z bólem pleców przy robieniu konkretnych ćwiczeń. Więc mnie na maksa fascynuje ta zmiana, dlatego że właśnie kiedyś siłownia kojarzyła mi się jakimś planem treningowym, mm, po to, żeby właśnie schudnąć czy wyrzeźbić sylwetkę. No i nadal uważam, że to jest jakby jak najbardziej okej, ale otworzyłam też swoją głowę na to, że Można to robić po pierwsze dla przyjemności, a po drugie dla utrzymania sprawności ciała. I to pozwoliło mi się w tej siłowni naprawdę zakochać i zakochać mi się w tym treningu siłowym. Poza tym też bardzo lubię te treningi za to, że no znowu poznałam nową osobę, z którą mam super kontakt, z którą rozmawiam absolutnie o wszystkim, śmiejemy się z głupot, żartujemy. To też jest dla mnie poniekąd taka lekcja, że naprawdę ludzi można poznać wszędzie i czasem nie jesteśmy w stanie przewidzieć, na kogo na swojej drodze trafimy. Kolejne odkrycie, to wydaje mi się, że będzie już chyba piąte w tym, w tym odcinku, będzie związane z pisaniem dziennika. Ale tym razem szczególnie chcę Wam wspomnieć o czymś, co w gorszym czasie dosłownie trzymało moją codzienność w ryzach. I nie będzie tutaj mowy o praktyce wdzięczności. Myślę, że o tym słyszała nie jedna z Was i też uważam, że praktyka wdzięczności jest czymś absolutnie fantastycznym. I kiedy właśnie mamy gorszy moment w życiu, to przypominanie sobie o tym, co mamy i co jest dla nas już w sumie takie oczywiste, bardzo potrafi podnieść nas na duchu i też podnieść naszą, nasz nastrój. Natomiast ja w pierwszych miesiącach odkryłam coś troszeczkę innego. Z angielskiego to nosi nazwę Joy Journal, czyli dziennik radości. I jakby się nad tym zastanowić, no to poniekąd jest to coś podobnego do tego dziennika wdzięczności. Natomiast tutaj zamiast wypisywania wdzięczności spisujemy dobre momenty, które wydarzyły się w ciągu dnia. I może nam się wydawać, że czasem nic dobrego się nie dzieje, ale gwarantuję Wam, że naprawdę w każdym jednym dniu jesteśmy w stanie znaleźć odrobinkę małej radości. I ja zaczęłam tą praktykę w styczniu i każdego wieczora siadałam sobie z notesem i wypisywałam minimum jedną dobrą rzecz, która tego danego dnia się wydarzyła i która sprawiła, że poczułam się lepiej. I do tej pory bez problemu znajdowałam choćby coś najmniejszego. Mogła to być na przykład przepyszna kawa, którą sobie wypiłam w spokoju czytając książkę, wyjście z koleżanką, rozpoczęcie nowej książki, wizyta w bibliotece, fajna rozmowa z kimś, jakiś miły komplement, który usłyszałam. Czasem te momenty były takie, wiecie, naprawdę wow, a czasem były całkowicie maleńkie i to w tym wszystkim jest jak najbardziej okej. Tak naprawdę w całej tej praktyce chodzi trochę o to, żeby mieć ściągę swoich własnych radosnych momentów i móc do nich wrócić, gdy na przykład potrzebujemy wsparcia. Więc uważam, że taki osobny notes na przykład do tej praktyki jest super pomysłem, no bo właśnie w każdej chwili możemy sobie do tego zerknąć i wziąć coś dosłownie, co daje nam na co dzień radość i w razie gorszego momentu e, możemy właśnie zobaczyć, co nam się sprawdziło. Więc bardzo polecam Wam tą praktykę. Dla mnie ona była i nadal jest bardzo orzeźwiająca i daje mi bardzo dużo takiego właśnie wsparcia w trudnych chwilach, a dodatkowo to też jest dla mnie e, później fajna rzecz, na którą sobie mogę spojrzeć z perspektywy czasu, spojrzeć sobie wstecz, co każdego dnia fajnego się wydarzyło. Czasem właśnie brakowało mi takiego, takich highlightsów, właśnie każdego dnia, bo kiedy piszę na przykład w dzienniku, to zazwyczaj jest to taki typowy strumień świadomości albo odpowiadanie na jakieś pytania, ale właśnie z takich notatek, do których w sumie też się bardzo rzadko wraca, no bo strumień świadomości trochę polega na tym, że piszemy to, co mamy w danej chwili w głowie i czasem już nawet tego nie analizujemy, więc bardzo brakowało mi takiego miejsca i też takiej ściągawki z samej siebie, bo to jest idealna rzecz, która może nam pomóc poznać siebie. I dzięki temu, że właśnie codziennie spisujemy takie dobre momenty, te dobre rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, sprawiają nam radość, sprawiają, że jesteśmy szczęśliwsze, to poznajemy siebie, bo potrafimy wtedy wyłuskać te rzeczy i realnie powtarzać je codziennie, każdego dnia, tak żeby ten czas, tą codzienność sobie urozmaicać, tak, żeby ją sobie wzbogacać w te, o te szczęśliwe chwile, o te szczęśliwe momenty. No i właśnie poznajemy siebie nie tylko w tych gorszych sytuacjach, nie tylko w tych gorszych chwilach, ale właśnie też od tej strony bardziej, co daje nam tą radość w życiu. I uważam, że ta praktyka jest naprawdę wspaniała i bardzo Wam ją polecam, zwłaszcza jeżeli właśnie macie jakiś trudniejszy czas. I ostatnia rzecz z tych moich tutaj odkryć początku roku, to będzie coś z kategorii takiej czysto rozrywkowej, czyli serial. Ja ogólnie serialów oglądam dużo, może oglądałam dużo, teraz już w ostatnim czasie może troszeczkę mniej. Natomiast to był taki serial, który ja bardzo długo chciałam obejrzeć, ale on był dostępny na platformie, której nie miałam, czyli na Apple T V. No i przeciągałam sobie ten moment, żeby się nie zobowiązywać do kolejnej subskrypcji, ale cały czas ten serial mi wisiał z tyłu głowy. No i właśnie ten początek roku był dla mnie na tyle ciężki, że pomyślałam sobie, okej, fuck it, po prostu kupuję tą platformę, mimo że mam jeszcze pięć innych, to i tak postanowiłam zaszaleć i właśnie zdecydowałam się na zakup tej subskrypcji, po to, żeby obejrzeć tylko i wyłącznie ten serial. Jakby tutaj nie było większej w tym filozofii. I serial, o którym mowa, to Terapia bez trzymanki. Z angielskiego ten serial ma nazwę Shrinking i tutaj w rolach głównych możecie zobaczyć na przykład Harrisona Forda i Jasona Segela. Ten drugi aktor jest y, mocno znany akurat chyba z roli Marshalla w serialu Jak poznałem waszą matkę. Myślałam, że to będzie serial raczej z takich kategorii dramatycznych, nieco może ciężkich, trudnych, a powiem Wam, że dostałam absolutnie fantastyczną rozrywkę, która po pierwsze uświadomiła mi, że terapeuci bardzo często mogą być pokaleczeni tak samo jak ich pacjenci, a po drugie, że komunikacja i rozmowa to klucz do udanych i głębokich relacji. No i to jest oczywisty fakt, natomiast powiem Wam, że jeśli chodzi o ten pierwszy punkt, to ja żyłam sobie z takim przekonaniem, że skoro ktoś prowadzi pacjentów i prowadzi terapię, to najpewniej ma wszystko ogarnięte. No bo jak można doradzać innym osobom, nie mając ogarniętego wszystkiego w życiu? I ten serial naprawdę bardzo mocno uświadomił mi, że to moje przekonanie jest no raczej błędne. I wydaje mi się, że też spora część właśnie pacjentów bardzo mocno idealizuje tych swoich terapeutów. I jest to serial, który opowiada historię Jimmy'ego, czyli właśnie Jasona Segela, terapeuty pracującego w poradni poznawczo-behawioralnej, który po stracie swojej żony postanawia właśnie mocniej zaangażować się w życie swoich pacjentów, zakładając, że pomagając i rozwiązując ich problemy, no pomoże też sobie. I tutaj taki off-topic, ale porównując sobie seriale, które wypuszcza Apple T V z serial, serialami na innych platformach, to tutaj jest przepaść. Chodzi tutaj tak naprawdę o jakość tych wszystkich filmów. Na ten moment każdy serial, który tam oglądałam, to jest praktycznie jakaś tam topka i nie było żadnego złego serialu, co bardzo rzadko się zdarza, więc jeżeli się zastanawiacie nad platformą Apple T V, to ja bardzo polecam, bo na ten moment to jest, no, jedna z moich ulubionych. Ale właśnie pomijając to, że ten serial jest pięknie zrobiony, te wszystkie kadry są dopracowane co do najmniejszego detalu i najmniejszego szczegółu. Postacie są też ciekawe, intrygujące, może trochę momentami przerysowane, ale no jak to w serialach często bywa. Ich historie też są angażujące i wielowątkowe, to pomijając to wszystko, ten serial dał mi też takie ogromne poczucie właśnie komfortu, bo mimo tego, że jest tam dużo zabawnych scen, to ma on wspaniały przekaz, który do mnie w tamtym momencie bardzo trafił. I wiem, że jest to serial, więc to jest pewnie dość mocno przerysowany przekaz. No i oczywiście jest to zmontowane i wyreżyserowane, ale myślę, że to nie wpływa na to, co z niego wyniosłam, bo wyniosłam z niego bardzo dużo, jak na przykład to, że nawet jeśli teraz wydaje nam się, że świat się kończy i jesteśmy w czarnej dupie, to w końcu będzie lepiej, że nieważne jak jesteśmy rozsypani, to możemy pomagać innym ludziom, że jednego dnia wszystko wydaje nam się jak najbardziej na miejscu i wszystko mamy poukładane, a następnego dnia możemy stracić grunt pod nogami. No bo takie właśnie jest życie, że poukładane życie, które na przykład widzimy dookoła, to często tylko pozory, bo no nikt nie radzi sobie ze wszystkim idealnie i że komunikacja i proszenie o pomoc i wsparcie to są rzeczy, które najbardziej umacniają relacje. I na ten moment uważam, że to jest jeden z takich lepszych seriali, które miałam okazję w ogóle oglądać, a już na pewno najlepszy w tym roku, więc jeśli szukacie czegoś nowego do oglądania, jeśli szukacie właśnie jakiegoś komfortowego serialu, z dużą taką dawką ciepła, relacji, bliskości, ale też trochę ym, zabawnych scen, wzruszających, budzących dużo emocji, to ja ze swojej strony bardzo, bardzo polecam właśnie Terapię bez trzymanki. Myślę, że spokojnie mogłabym tutaj jeszcze do tej mojej listy dopisać parę punktów, ale jak na pierwszy odcinek to wydaje mi się, że na, na razie wystarczy i będę miała o czym opowiadać Wam w kolejnych odcinkach z tej serii, więc dajcie znać, czy taki odcinek też Wam się spodobał. Bardzo chciałabym w te odcinki wplatać bardzo różne polecajki, bardzo różne odkrycia, od rzeczy materialnych po właśnie jakieś serialowe, książkowe polecajki, po właśnie jakieś też nawyki albo inne rzeczy okołożyciowe, więc będę Wam bardzo wdzięczna za jakiś komentarz właśnie dotyczący tego odcinka. Jeśli Wy macie coś ciekawego, co odkryliście w pierwszych tygodniach tego roku, to też koniecznie podzielcie się tym ze mną w komentarzu. Na Spotify można zostawiać komentarze, albo oczywiście w komentarzach na YouTubie. Możecie też do mnie napisać na Instagramie, bo też często tam sobie piszemy. Bardzo lubię w ogóle te nasze wymiany właśnie wiadomości na Instagramie. Więc jeśli chodzi o ten odcinek, to byłoby wszystko, to byłoby na tyle. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za wysłuchanie i słyszymy się już niedługo. Pa!